Fantastycznie podczas Mistrzostw Polski Masters spisywali się wioślarze Towarzystwa Wisła dla Wioślarzy. Drugie miejsce klasyfikacji drużynowej, ale co z tego, że przegrali rywalizację z Uniwersytetem Warszawskim, jak bardzo liczną ekipę przysłali do Kruszwicy. Maciej Zieliński, trener, koordynator Towarzystwa Wisła dla Wioślarzy Warszawa.
Witam.
Jestem pod wrażeniem po prostu kolosalnej pracy, którą wykonujecie.
Tak, wykonujemy dużą, dużą pracę, namawiamy szerokie grono warszawiaków, którzy nigdy nie mieli do czynienia ze sportem wyczynowym, a tym bardziej z wioślarstwem. Zaczynają od zera, uczą się wiosłować, stawiają pierwsze kroki na Wiśle i część zaczyna bawić, część się tylko bawi i rekreacyjnie pływa o poranku na rzece, a część zaczyna szykować się i startuje w zawodach w Mistrzostwach Polski. Część jedzie w tym roku do Bled na Euro Masters Regatta, część na Mistrzostwa Świata Masters. Także mamy szerokie grono klubowiczów, którzy każdy znajdzie coś dla siebie. Na te zawody przywieźliśmy, jeśli można tak powiedzieć, przywieźliśmy 36 osób. W sumie startowało 159 mastersów, także duża, duża reprezentacja naszego klubu.
No podobno was już 300 członków jest w klubie, to prawda?
Nie, to plotki, to plotki, to plotki. My się brzydzimy plotkami, ale jest nas dużo, 250 osób.
To i tak bardzo dużo. Czy inne kluby chcą iść waszymi śladami? Jakaś jest rywalizacja z Uniwersytetem Warszawskim, czy nie?
Jest i nie jest. Uniwersytet stawia bardziej na wyczyn, mają mniejsze grono klubowiczów, ale wszyscy to są byli zawodnicy i zawodnicy, albo może nie wszyscy, ale większość byłych zawodników i dużo zawodników reprezentujących naprawdę bardzo wysoki poziom. A my jesteśmy otwarci na osoby początkujące, bawiące się, nie startujące w zawodach.
Czyli u was nie będą wielkie gwiazdy, były gwiazdy wioślarstwa startować.
Są też, tak jak mówię, są, przychodzą byli zawodnicy, zaczynają wiosłować, zaczynają się bawić i startować, ale też jest bardzo dużo, tak jak tu na zawodach było wiele osób, które pierwsze kroki stawiają, od zeszłego roku wiosłują i startowali, no wiadomo, nie nawiązywali walki z najlepszymi, ale mają z tego wielką zabawę, cieszą się, że mogą wiosłować na torach regatowych i naprawdę mają z tego wielką przyjemność.
Czyli nie tylko mastersi w klubie.
Nie tylko mastersi, mamy też bardzo dużo, większość nawet, większość amatorów. Mastersów myślę, że jest 1/4 takich startujących.
Maciej, gdzie was szukać w Warszawie, aby ktoś chciał do waszego klubu wstąpić?
Szukać nas na Wiśle, mamy stronę internetową, Wisła jest druga, między mostem Łazienkowskim a Poniatowskim, bliżej Łazienkowskiego mieści się nasza przystań, także zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie.
Wisła jest długa. Zapraszamy Towarzystwo Wisła dla Wioślarzy, drugie miejsce klasyfikacji drużynowej, ale to nie najistotniejsze. Najistotniejsze to, że robicie wspaniałą pracę promocyjną dla polskiego wioślarstwa.
Tak jest, zgadza się.
Maciej Zieliński, trener, koordynator TWDW Warszawa.
Dziękuję bardzo.